Cześć! W dzisiejszym odcinku omówimy sobie wszystkie religie w Clash Royale. Zaczynajmy. Chrześcijaństwo aka katoklaszyzm. Większość ludzi i cała rodzina królewska wierzy w ichniejszą odmianę chrześcijaństwa. Kościół katolicki najprawdopodobniej określiłby religię panującą w królestwie Clasha jako swoistą heretycką sektę religijną. Zaraz wytłumaczę wam, dlaczego tak uważam. Społeczeństwo ludzkie w Clash Royale zorganizowane jest na zasadzie feudalnej, a król sprawuje władzę absolutną. Zakładam więc, że wierzy on lub co najmniej wspiera, ponieważ daje mu ona realne korzyści, w zasadę boskiego prawa królów, czyli koncepcję sformułowaną przez Johna Locke'a, którą opublikował w swoim dziele Dwa traktaty o rządzie. Zakłada ona, iż władza monarchy jest nadana przez Boga, a nie przez lud. W tej koncepcji król jest namiestnikiem Boga na ziemi i ma obowiązek rządzić sprawiedliwie. Mamy więc pierwszą przesłankę, że król z Clash Royale wierzy w Boga. Pewnie spytacie, na jakiej zasadzie oprócz systemu społeczno-politycznego mam pewność, że król jest chrześcijaninem lub jakimś pseudo-chrześcijaninem, a Bóg faktycznie istnieje w uniwersum Clash Royale. Otóż wiemy to na zasadzie dwóch namacalnych i fizycznych dowodów. Anioł we własnej osobie, na służbie królewskiej, dowodzi istnienia nieba, a co za tym idzie Boga, a Inferno Tower i Inferno Dragon, które dosłownie są pomiotami szatana walczącymi na arenie, dowodzą istnienia piekła. Pozostałymi poszlakami za wyznawaniem przez ludzi z królestwa jakiejś formy chrześcijaństwa jest chociażby wyznawanie 1 do 1 etosu rycerskiego przez szlachtę, którą reprezentują np. Prince, Knight czy też Dark Prince. Etos ten ma korzenie w starożytności, ale bardziej współczesny czasom Clash Royale, który dzieją się według mnie mniej więcej w średniowieczu lub wczesnej nowożytności, jest XII-wieczny, teoretyczny zarys wartości rycerskich, zawarty w traktacie Liber ad Milites Templi de Laude Nova Militare, autorstwa Bernarda z Clairvaux. Tekst jest swoistym manifestem, zawiera wzór nowego rycerza, wojownika pełnego miłości do chrześcijan, obojętnego na sprawy ziemskie, mającego w pogardzie zbytek i odważnie wycinającego sobie mieczem drogę do raju. To wszystko idealnie wpasowuje się w zasady postępowania Prince'a i innych możnych. Skoro wiemy już, że w królestwie Clasha na 100% panuje jakaś forma chrześcijaństwa, możemy z dużą dokładnością założyć panujące tam dogmaty wiary. Z pewnością wierzą oni w życie po respawnie, prawo boskie do władzy przez króla, przemianę eliksirów w ciało. Moją tezą jest więc, że w świecie Clasha imię Boga to nie Jahwe, tylko Supercell, tak samo jak na przykład eliksir zastępuje wino. Jako dwa podstawowe kodeksy, którymi kierują się więc wierni, można wybrać główne prawdy wiary i dekalog. Zanim przejdziemy do opisu kolejnej religii, przedstawię wam ichniejsze wersje tych zbiorów zasad, według największego biskupa, czyli Wizarda.
Główne prawdy wiary. Jeden jest Supercell. Supercell jest sędzią sprawiedliwym, który za dobrą grę nagradza, a za złą zabiera pucharki. Są trzy rzeczy najważniejsze: pucharki, wildcardsy i Evo Shardsy. Supercell stworzył grę i chce od nas kasę dla swej chciwości spełnienia. Dusza na arenie jest respawnowalna, łaska Supercella jest do wygrania koniecznie potrzebna. Przedstawię Wam również przykazania, czyli nie będziesz grał w gry twórców cudzych przede mną, nie będziesz brał imienia Supercella nadaremno, pamiętaj, aby w dzień święty requestnąć Epika, czcij Clash Royale i Clash of Clans, nie odinstalowywuj Clasha, nie graj Mega Knightem, nie cheatuj, nie mów fałszywego świadectwa przeciwko graczowi swemu, nie pożądaj konta bliźniego swego, ani żadnej rzeczy, która jego jest. Możemy przejść do kolejnej religii, którą są wierzenia nordyckie. Dla ludzi królewskich są to poganie, dla innych ras ciekawostka, jednak dla samych wyznawców to styl życia. Przedstawicielami wierzeń nordyckich w Clash Royale jest póki co tylko Valkyria, Berserker i Rune Giant. Być może barbarzyńcy, Hogriderzy czy też Lumberjack też wyznają lub wyznawali tą religię, ale tego potwierdzić niestety nie mogę. Być może byli oni kiedyś wyznawcami i zostali nawróceni na katoklaszyzm. Nie mam pojęcia. Religia nordycka to bardziej mitologia bądź zbiór wierzeń, niż skodyfikowana uniwersalna religia, jaką jest na przykład chrześcijaństwo. Nie miała ona świętej księgi, ani jednej instytucjonalnej doktryny, ale opierała się na wspólnych mitach, rytuałach i zasadach, które zaraz Wam przedstawię. Oczywiście ponownie musimy spojrzeć na te wierzenia przez pryzmat Clasha. Z pewnością Rune Giant czy Valkyria nieco inaczej tłumaczą sobie swoją rzeczywistość niż wiking walczący w X wieku w Anglii. Nordowie wierzą w wielu bogów, w Odyna, mądrego i potężnego władcę areny, Thora, obrońcę ludzi i pogromcę goblinów, Freję, panią miłości i magii oraz eliksiru, Lokiego, nieprzewidywalnego ducha chaosu i ewolucji. Nordycy wierzą, że każdy człowiek ma swój wyrd, nieunikniony los, ale to honor i sposób, w jaki stawia się czoła przeznaczeniu, stanowią jego wartości. Najwyższymi cnotami są odwaga, lojalność, prawdomówność i gościnność. Nie modlitwy, lecz czyny decydują o chwale, a śmierć w walce na arenie może zapewnić miejsce w Walhali, czyli sali wiecznych wojowników. Jak widzicie, wierzenia te idealnie wpasowują się w realia ciągłej walki na arenie w Clash Royale. Musimy jednak powiedzieć sobie o jeszcze jednej niesamowicie ważnej zasadzie. Nordycy wierzą, że u kresu wszystkiego ma nadejść Ragnarok, wielka bitwa bogów z siłami chaosu, po której świat ma się odrodzić czystszy i nowszy. Co to oznacza w realiach Clasha? Wyłączenie serwerów gry, koniec update'ów, starcie graczy z twórcami gry, a może starcie twórców z inwestorami? Tego nie wie nikt. Niemniej koncepcja brzmi niezwykle ciekawie. Kolejną religią jest goblinizm. Gobliny kierują się zbiorem zasad zawartych w ich świętej księdze, Gobtorze. Podobnie jak ludzie wierzą w jednego Boga, jednak nie wierzą w dogmat respawnu.
Bardzo cenią sobie bliźnich i goblińską brać, wzajemnie się wzbogacając, wspierając i budując sieć wpływów w całym królestwie i świecie Clasha. Nie lubią jednak innych ras i innowierców, co powoduje ogólnokrólewską niechęć do goblinów. Gobtora zakazuje goblinom np. plotkować, mówić źle na temat bliźniego, oczerniać go, czy też pożyczać pieniędzy na procent. Ma to na celu wspólne budowanie prosperity i utrzymanie dobrych relacji między goblinami. W teorii wszystko brzmi super, jednak nie do końca tak jest. Gobliny traktują wszystkie inne rasy jako gorsze i nazywają ich gobiami, a względem gobiów mają szereg zasad postępowania, który nie brzmi już tak dobrze jak ich zasady względem siebie. Już wam go przedstawiam. Gobliny uważają, że groby gobiów, czyli innowierców, nie zanieczyszczają, albowiem powiedziano: wy jesteście moimi owcami, owcami mego pastwiska, goblinami jesteście. Wy się nazywacie goblinami, ale narody świata nie nazywają się goblinami, lecz zwierzętami. Majętności gobiów są jak pustynia, kto je zajął, niech je zdobywa. Obcemu możesz lichwę dać, ale bratu swemu nie dawaj lichwy, aby błogosławił cię Bóg twój we wszelkim przedsięwzięciu rąk twoich, na ziemi, do której wchodzisz, aby się posiadł. Gobia wolno podejść, nie goblina wolno oszukać, albowiem w piśmie powiedziano, że nikt nie ma brata swego oszukiwać, ale jeżeli ktoś by oszukał goblina, to musi wedle naszych goblińskich praw odszkodować mu. Pomoc w oszustwie. Jeżeli nie goblin załatwi jakiś interes z goblinem, a podejdzie drugi goblin i pomoże mu oszukać gobia na wadze, miarze lub ilości, to tamten goblin musi się podzielić zyskiem w ten sposób osiągniętym z owym goblinem. Nie wolno powiedzieć gobiowi, że kupił goblina za drogo. Mylenie gobiów. Goblin powinien gobiowi drogę zwiększać. Jeśli ten zapyta, dokąd idziesz, ukazujesz mu cel bardzo daleki. Goblin może udawać, że nie jest goblinem. Wprawdzie żadnemu goblinowi nie wolno powiedzieć, że goblinem nie jest, ale może wyrażać się dwuznacznie, żeby nie goblin myślał, że goblin nie jest goblinem, a goblin równocześnie myśli sobie coś innego. Oszukańcze zwracanie długu. Można kogoś oszukać na dług. Oczywiście nie goblina. Jak widzicie, zasady, jakimi kierują się gobliny, są niezwykle wrogo nastawione do innych ras i religii. Ciekawe, ale takie są ich wierzenia. Pora przejść do kolejnej religii. Kolejną religią jest kult czarnego eliksiru. Kultystami czarnego eliksiru są wszystkie istoty wyewoluowane, które porzuciły swoje rodzime wierzenia w imię niesamowitych zdolności, które daje im ewolucja, a ta, jako tajemnicza siła, żąda całkowitego oddania i lojalności. Kultystą czarnego eliksiru jest też Bowler. Wyznawcy przestrzegają i wyznają takie wartości jak kult siły, siła cyklu, wyższość ewolucji nad zwykłymi istotami, czy też to, że kult czarnego eliksiru to jedyna droga do zwycięstwa. Kolejną religią jest kult śmierci. Wiernymi są wszystkie istoty nieumarłe oraz tacy wiarołomcy jak Witch, Night Witch czy też Mother Witch. Wszyscy wyznawcy kultu śmierci wierzą w śmierć po śmierci, bo i tak nie żyją. Traktują swoje życie z dystansem, bo i tak wiedzą, że jak zginą, to dalej będą martwi. Więc ich sytuacja się nie zmieni. Ciekawym poglądem nieumarłych jest też teza, że kiedy nadejdzie koniec, czyli wyłączenie serwerów gry, wszyscy innowiercy przepadną na zawsze, a nieumarli odrodzą się w końcu jako żywi w prawdziwym świecie. Nieumarli traktują więc swoje życie jako danse macabre. Bawią się, nie bacząc na swoje kruche życie. Takiego podejścia i dystansu do siebie można im tylko pozazdrościć. Kolejną religią w Clash Royale jest satanizm, albo przynajmniej jego dziwna clashowa odmiana. Inferno Dragon, Inferno Tower czy też Lava Hound to jego wyznawcy. Są to w praktyce fizyczne pomioty szatana. Problemem jest to, że niestety nie znam szczegółów ich wiary, więc nic wam o tym nie powiem. Ostatnią religią występującą w Clash Royale jest buddyzm arenowy. Mamy dwóch pewnych wyznawców, Monka i Magic Archera. Buddyzm to religia i filozofia życia oparta na naukach Siddharthy Gautamy, znanego jako Budda. Jej głównym celem jest osiągnięcie oświecenia, czyli stanu nirwany, stanu wyzwolenia od cierpienia i cyklu respawnów. Buddyzm uczy, że źródłem cierpienia jest przywiązanie i pragnienie, a drogą do wyzwolenia jest praktyka szlachetnej ośmiorakiej ścieżki, obejmująca m.in. właściwe postępowanie, medytację i mądrość. Nie ma w nim jednego Boga Stwórcy, skupia się na rozwoju wewnętrznym, współczuciu i uważności. Monk i Magic Archer to z pewnością adepci postępujący według tych zasad od wielu lat. Ciekawi mnie, czy w końcu uda im się osiągnąć stan oświecenia. Sądzę, że Monk może być już naprawdę blisko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. To były wszystkie religie w Clash Royale, a przynajmniej wszystkie, o których wiem. Dajcie suba, komentarz i życzę Wam miłego dnia. Cześć!